Cześć, witajcie. To znowu ja. Dzisiaj przychodzę z zakupami. Nie mogłam się doczekać, żeby nakręcić ten film, bo pierwsza część zakupów została kupiona tam 2-3 dni temu, jak byłam w Bolonii. I myślę sobie, no trzeba będzie nakręcić film z perfumami, ale kurier się spóźniał. Będzie może nawet i przydługo, ale ja osobiście bardzo lubię, jak kobiety otwierają na wizji paczki. To jest takie satisfaction, to się tak od razu czujemy, jak to byśmy były my na ich miejscu, choć w ułamku procentu nawet. Procenta. Dobra, zaczynam, ale najpierw od zakupów z krwi i kości chcę się pochwalić moim prezentem prosto z Polski. Czasopisma moje ulubione. Zwierciadło na październik z takim pięknym kalendarzem. To jest taki obraz, ja bardzo lubię ten obraz, kobieta wąchająca róże. Później mamy wysokie obcasy. Wszystko na październik, świeżutkie. I mamy panią. A w pani jest taki piękny artykuł. Ja właśnie dlatego bardzo chciałam tę gazetę. Spójrzcie tutaj. Bliscy we wspomnieniach opowiadają o Joannie Kołaczkowskiej. Ech, łezka się w oku kręci, no ale nic, niestety już nic nie poradzimy. Ale bardzo chciałam przeczytać te wspomnienia i jeśli lubiliście Joannę Kołaczkowską, to też Wam radzę poczytać, bo bardzo pięknie o niej jej bliscy napisali. No dobrze, a teraz przechodzę do zakupów. Jak zwykle u mnie podgniecione reklamówki, tak to nazwę, papierowe torby. Widać nazwę sklepu? Wycon Cosmetics. To jest taki sklep. Nie wiem, czy wszedł już na rynek do Polski. Napiszcie, dajcie znać. Ale to jest taki właśnie sklep w stylu Kiko, Inglota. No tam mamy po prostu raj dla miłośniczek makijażu. Ja dosyć długo nie kupowałam kosmetyków takich do makijażu, bo ja kiedyś nawet się zawodowo tym zajmowałam, bo skończyłam taką szkołę filmową w Bolonii na kierunku charakteryzacji i efektów specjalnych i wszelkiej maści makijaży, ale przez te ostatnie lata no nie zajmowałam się tym.
Dlaczego weszłam do tego sklepu? Bo szukałam w innych sklepach i nie znalazłam niebieskiej maskary do rzęs. No do czego może być maskara? No to myślę sobie, dobra, wiem, maskary z Kiko, tusze do rzęs tak bardzo mi się nie podobają. Zajrzę do Wycon. Jak zajrzałam, tak przepadłam, naprawdę. Tyle kolorowych tuszy do rzęs, co w tym sklepie, to ja dawno nie widziałam. Wszelkiej maści, wszelkie kolory, no nawet takie, o których mi się nie śniło, że mogłyby być użyte do rzęs. Jeśli lubicie makijaż, jakiekolwiek inne przedmioty do malowania, czy to na twarzy, czy na płótnie, to wy mnie zrozumiecie. Jak zobaczycie taką gamę kolorystyczną, jak tam była, no różowe, fioletowe, pastele, no jakieś zielenie, no wszystko, wszystko. Opako chciałam mówić, matowe, błyszczące, z drobinkami. No a ja kupiłam właśnie ten kolor. Kiedyś miałam, niedawno nawet, ale mi się skończył, więc no czasami tam, ja wiem, że do mojego typu kolorystycznego to taki niebieski za bardzo nie pasuje, ale jak na przykład sobie zrobię makijaż fiolit, jakiś tam nawet złoto, nawet z brązem, to to jest taki fajny kontrast, nawet na końcówkach rzęs. No już nawet nie mówię, żeby całą rzęsę pomalować, chociaż czemu nie, ale nawet dodać tylko takiego lekkiego akcentu kolorystycznego. To był pierwszy zakup, ale niestety na tym się nie skończyło, bo jak ja tam właśnie byłam w środku i zobaczyłam to wszystko, no możecie sobie wyobrazić, to jest właśnie coś na kształt polskiego Inglota czy Kiko. Kiko to wiem, że już jest w Polsce, a może nawet jeszcze większe, ten Wycon. No i przyuważyłam taką paletkę. Ja wiem, jeśli jesteście miłośniczkami perfumowymi i w tym momencie nie interesuje Was to, o czym ja tutaj opowiadam i co pokazuję, to zajrzyjcie do opisu pod filmem i tam będzie minuta, kiedy zacznę mówić o perfumach. Możecie przewinąć, nie trzymam Was tutaj teraz na siłę. Możecie bezpośrednio przejść do perfum, a jeśli jesteście zainteresowani, to proszę bardzo, otwieram. Ta paletka to w ogóle nosi nazwę Cool Games. Eyeshadow Palette. O, tu jest lusterko, więc nie będę pokazywać lusterka, ale zobaczcie na te kolory. Dobrze, ja się schowam, żeby było widoczne. To jest coś po prostu. I teraz Wam zrobię tak jak za dawnych czasów słoczyka. Na przykład taka Diva. Cień o nazwie Diva. To jest taki fioletowo Fioletowo-niebieski. Dobra, Anka, gdzieś ty to nałożyła? No już nie miałaś jak bardziej się wykrzywić. Dobra, to inny. Teraz taki o nazwie Star. Jakie one są mięciutkie, jakie takie, wiecie, takie, jak to powiedzieć, no takie masełko. O, tutaj ten Star. Patrzcie, co to w ogóle jest za błysk. Nie wiem, <laughs> jakąś pięścią wam tutaj macham teraz przed oczami, jeszcze lewa ręka, ale nie, no może to tak na żywo nie widać, na żywo, w aparacie tak tego nie widać. Ło mama mia, a tu jaki brokat. Jak ty się nazywasz? Queen. Queena damy tutaj troszkę wyżej. A, mogłam lampkę zapalić. Dobra, tak pomacham. Widzicie, że to jest no normalnie jak jakaś tafla lustra. Lustrzana tafla. Błyszczy się, a jak jest, wiecie, sklep tak specjalnie oświetlony i tam jest to sztuczne światło, to to jest dopiero błysk. I to też myślę, że będzie dobrze błyszczeć we fleszu na przykład aparatu, albo gdybym właśnie dzisiaj zapodała tutaj koło siebie jakąś lampkę, ale nie zrobiłam tego, bo jeszcze jest w miarę widno przede mną tutaj za oknem. Dobrze, i kupiłam jeszcze 3 pojedyncze cienie, bo paletki mi było za mało. To teraz też Wam szybko pokażę te kolory. Tak, czy jest tutaj A? Pierwszy kolor jest napisany, jak się nazywa. Dobrze, że nie mam długich paznokci, bo już by były połamane. Aura. Aura. O, tak, tak, to jest takie czyste złoto. Widać to coś? No może. To jest takie czyste złoto i ma taki odblask przepiękny. Później to będę zamykać, teraz otwieram. Tutaj jakiś lilak, lilaka kupiłam. Może nawet troszkę podobny do tego, co jest w paletce, ale nie, nie jest taki sam. Tutaj literka W w tą stronę. Wycon, proszę. Jest błysk. I to naprawdę, no tafla lustrzana. Kolejny, ten ostatni to Gold Rose, czyli różowe złoto. <laughs> Ojej, oj, i napigmentowane. No jednak technologia poszła w górę. No i rzeczywiście piękne różowe złoto. A wiecie co? A może ja jednak na chwilkę tę lampkę zapalę? Bo ja nie wiem, czy wy to widzicie. Musicie to zobaczyć. Chwila. Dobra, jestem z zapaloną z tej strony lampką. Czy widać tak samo, czy lepiej?
No, i to w ogóle jest jakieś opalizujące. No dobra, naoglądacie się dzisiaj mojej pięści. A to jest to złoto. Dobrze, to jak to się nazywało? Różowe złoto. To ja je tutaj też gdzieś zapodam. No. Takie troszkę bardziej... No wszystko się błyszczy, dobra. Różowe złoto jest tu. Takie troszkę bardziej ono jest miałkie, drobniej mielone. No każdy z tych cieni jest jakoś tak troszkę inaczej zrobiony. No ale to jest oczywiście bardzo pożądane i interesujące, żeby tak były inaczej zrobione. No dobrze, to może starczy tych słoczyków. Jak jakieś, jejku, czuję się jak na początku lat 2000, kiedy te filmy makijażowe to robiły taką furorę. Dobra, jeszcze tutaj dam tego fiolita jednego. Proszę. No. O, o, o. No jest coś, jest coś, widzicie, nie? Dobrze. W każdym razie wierzcie na słowo, że cienie pierwsza klasa. Będę w przyszłych filmach nosić te cienie na oczętach i będę Wam tutaj migotać, więc nie bójcie się, zdążycie obejrzeć je w całej krasie, bo tam też są w ogóle cienie matowe, nie? Że wszystkie takie tutaj lustra i błyski. Wszystko jest, wszystko gra i powiewa. Dobrze, a teraz przechodzę do otwierania paczuszek. Pierwsze perfumy, które zamówiłam. A, coś ty tu, kobieto, kupiła. A, tak, perfumy i jeszcze takie coś. Zaraz wam pokażę. Nie zataję. To pierwsza paczuszka przyszła z Polski, bowiem te perfumy to jest polska firma Sorvella. Signature. Chyba tak, Signature. No dobrze, sygnaturowa kolekcja. O tej marce, o jej istnieniu dowiedziałam się, bo w ogóle nie wiedziałam, że ta marka w ogóle istnieje, a jak tam później sprawdziłam, to już parę lat jest na rynku. Dowiedziałam się dzięki takiemu samemu pasjonatowi perfumowemu, jak i my tutaj zgromadzeni, Marcinowi z Instagrama dowiedziałam się o tym. No. I mam już jedne perfumy tej marki, Golden Notes, a to jest druga flaszeczka i teraz ją otworzymy i zobaczymy, jak pachnie. Tak w ogóle bardzo dziękuję za zapoznanie mnie z tą marką, uświadomienie mi, że ona istnieje, bo ta kolekcja jest naprawdę tak intensywna, trwała i upojna, jak nieczęsto się zdarza. Dobrze, tutaj trzeba to jakoś wysunąć boczkiem.
Ech, problemy na wizji to jest zawsze trudniej niż nie na wizji. Dobra, no wyjdź. O! No i one oczywiście, pudełeczko, wszystko ten, ładnie zapakowane. Dobrze. Szafran i kardamon, po polsku rzecz ujmując. Buteleczka taka ciemnobrązowa. No dobrze, no to nie będziemy przedłużać, ja robię pierwszy psik. Zostawię sobie jeszcze miejsce na dwa perfumy, które są w tej drugiej paczuszce. Przed chwilką umyłam ręce tutaj po tych wszystkich cieniach, więc miejsce jest. Matko, no, oj. Moc, moc zabójcza wręcz. Na pierwszy niuch może Was wręcz porazić z lekka. Ale o, ja Wam powiem, że to jest rzeczywiście naprawdę dobrze zrobione, bo tutaj no kardamon bardzo wyczuwam. <laughs> Kardamon i szafran bardzo wyczuwam. Tutaj mam ściągę w postaci tytułu. A czekajcie, czy gdzieś tutaj jakieś te nutki zostały wypisane? Gdzie to było to zewnętrzne pudełeczko? To zewnętrzne, jak to się nazywa? Ta opaska, taka przepaska. Nie, chyba. Nie ma tutaj nutek. Nie mam więcej ściągi, więc nie będę zmyślać, co dalej, ale te pierwsze dwie nutki tytułowe. O, czekajcie, czekajcie, bo ja tutaj jeszcze coś wyczuwam. Ja tutaj wyczuwam pomarańczę albo mandarynkę. Nie inny cytrus, tylko właśnie mandarynkę bardziej. No pomarańcza też by to mogła być. Bardzo ładne. Wiecie co? Ten kardamon, który był tak na pierwszy rzut, to jakoś się już tak uspokoił. No i te wszystkie perfumy tej marki mają też to do siebie, że one pięknie ewoluują, zmieniają się, nie są jednostajne. Początek może być właśnie taki wręcz zabójczo mocny, intensywny, ale potem to jest po prostu sama przyjemność wąchiwać się i sprawdzać, co to się nowego zadzieje minutka po minutce. I te inne nutki już takie są troszkę bardziej ułagodzone. Nie no, powiem Wam, że bardzo mi się podoba. Bardzo mi się podoba i jak tak dalej pójdzie, to ja chyba jestem ciekawa poznać jeszcze więcej perfum tej marki, bo bardzo dobrze zrobione, trwałość znakomita, no czego chcieć więcej. Pierwsze wrażenie to pierwsze wrażenie, nie będę Wam robić tego, co zrobiłam ostatnio chyba przy Bareni, że siedziałam tutaj pół godziny i się wąchiwałam. Dobrze, jesteście ciekawi, co ja tutaj jeszcze kupiłam w tym sklepie?
Krystalowe. To chyba też polska nazwa. Tak, tak. Crystallove.pl. O, o, proszę bardzo. Tylko że zapakowana. Już nie zapakowana. Jeden ruch. Szczoteczka. To jest szczoteczka do, wiecie, do masażu czego? Do masażu twarzy. Pokaż. No. Dobrze, dobrze. Będę masować twarz. Jakoś, no nie wiem, gdzieś chyba jakiś filmik zobaczyłam, jakaś kobitka masowała twarz taką szczoteczką, a ja już, no ja też już masowałam różnymi przyrządami tę twarz i tak dalej, ale taką szczoteczką to jeszcze nie masowałam. Miałam kiedyś dawno temu jakieś takie szczotki do masażu, na przykład ud, nóg, takie rzeczy. Ale wiecie, co najlepiej wpływa na ładne nogi? Bieganie i chodzenie. No ale dobra, no twarzy, no na twarz też dobrze wpływa bieganie, bo wiecie, to jest taki ruch, że my podskakujemy i nam tutaj wszystko się kolebie i przy okazji się masuje. Przechodzę do otwierania kolejnej paczuszki. Nie będę Wam pokazywać skąd, bo to już zostawmy te tematy. Ale to wiecie, jak chcecie, to możecie szukać, gdzie tam wolicie tych perfum. A to jest marka Scherrer i mam już parę perfum od tej marki. Oni charakteryzują się tym, że te kompozycje są takie zrobione raczej na starszy styl vintage. I tym razem zakupiłam dwa zapachy. Tylko jaka tu... A, dobrze, dobrze, widzę różnicę, bo tak na pierwszy wydawało mi się, że to są takie same opakowania, tylko że jedno większe, jedno mniejsze, ale nie, nie, już dostrzegłam różnicę. No i właśnie, Made in France to są rzeczywiście takie typowe francuskie perfumy. Zaczniemy od Scherrer 2, dwójka. Paris, Paris. Ale ta Sorvella, ale promieniuje. Dobra, Anka, nie podniecaj się, uspokój się znowu. O, czy ja dostałam od was, od kogoś odlewkę kiedyś tych perfum? Może od Kasi, nie wiem. Ale ja już, o, ale wiecie co? Koreczek jakiś taki dziwny, patrzcie. Koreczek, nie wiem, czy to widać w tym aparacie, ale tu jest taki jakby się te perfumy wylały troszkę i ten koreczek się... Korozja, dobrze, korozja zaszła. No ale dobra, ważne, żeby psikało. Już tam przymknę oko.
Dobrze, Scherrer 2. Ojejku, mam to, czego chciałam. <laughs> Jejku, ale moc, ale moc, to jest vintage pełną gębą. Tutaj trzymajcie się, ludziska, bo tu jest jazda bez trzymanki pod tytułem vintage. Mamma mia, na początku, no muszą tu być aldehydy, muszą, bo ja to wyczuwam je. Takie mocne, mydlane aldehydy i takie, wiecie, ten styl jak w White Linen od Estée Lauder. Estée Lauder. Taki styl, bardzo podobny do White Linen, czyli do tego białego lnu od Estée Lauder. Dobrze, pierwsze wrażenie ok, bo ja tego chciałam i tego się spodziewałam. I też tutaj jest moc bardzo intensywna, więc myślę, że cały czas będzie trwała, tylko się ten zapach będzie, no według mnie, jak już znam te perfumy i tej marki właśnie, i tak jak się zachowują te perfumy robione na ten styl, myślę, że tu będzie się robiło tylko coraz piękniej. A drugie to woda toaletowa, bo ten... A to też była woda toaletowa, ale takie mocne, no no. A tu jest po prostu zapach perfumy, które noszą nazwę tej marki Jean-Louis Scherrer Paris. Otwieram. Znowu z tym otwieraniem. No ale wiem, że wy to lubicie. Wy lubicie te dźwięki. Wy lubicie tę szarpaninę. Dobrze, dobrze, Aniu, pospiesz się może troszkę. Tutaj 50 ml, a tu też było 50 ml, tylko no różnica we wzroście jest, a w objętości nie. No to dobra, idziemy dalej. Zobaczymy, jak butelczyna wygląda tym razem. No, taka. Taka, proszę. Przybliżam. Trzymam, staram się nie machać, nie trząść. Dobrze. No, woda toaletowa. Dobra. Tu koreczek, wszystko ok. Zobaczcie, nic tutaj nie skorodowało. Jejku. Ale wy, jeśli tu jesteście pierwszy raz, to musicie wiedzieć, że ja 24 lata mieszkam poza Polską. No. I tak gadam jak gadam. No myślę, że w miarę dobrze jak na ten czas spędzony na co dzień poza ojczyzną.
Jest troszkę inaczej. Te perfumy to już nie są takie podobne do White Linen. To nie jest takie właśnie świeże pranie, mydlane aldehydy na samym początku, wręcz ostre. Taki styl, no w tych pierwszych perfumach był jak takie, wiecie, proszki do prania na stary styl. A tu inaczej już. To jest wręcz zapach lekko gorzki, wytrawny. Zielony i bardzo kwiatowy, bardzo. Ale też piękny i też tak intensywny, ale cały czas jesteśmy w klimatach vintage. Perfumy sprzed 40-50 lat, może nawet 60. Ale ładne, ładne. O, tutaj to bardziej kwiecie wychodzi. Zielone kwiecie, takie bardzo upojne. Podejrzewam, że tutaj tych kwiatuszków w kompozycji będzie, no nie wiem, cała polana, ogrody, pola. Ale piękne, pięknie się zaczynają układać. Tutaj te na górze też, a zobaczymy jeszcze jak Sorvella. Sorvella to już czuć, że to jest klimat dzisiejszy. I zaczynam teraz wyczuwać w tej Sorvelli troszkę takich bardziej zmysłowych, upojnych nut. Może to już baza. Myślę, że tu jakieś drzewko na pewno będzie. Może też jakaś słodka nuta, no może wanilia, może troszeczkę karmelu, ale nie przesłodzone, nie za dużo. Co to może być? No może i wanilia rzeczywiście. I coś drzewnego. Udu to ja się tutaj jakoś chwilowo nie dowąchałam, nie dokopałam nozdrzami do udu, ale może taka tak troszeczkę, no może, ale też nie przesadzone. Bardzo rzeczywiście dominuje też ten kardamon, ale też nie jest jakiś taki ostry. Nie, to jest w ogóle ładnie zrobiona kompozycja. Ładnie to wszystko zblendowali, zmieszali, intensywnie, ale nie przesadnie, elegancko, no. Tak Wam powiem na to pierwsze wrażenie. Tak, tak. O, a tutaj te dwa wintaże też cudowne. No dlaczego tego schowałaś do pudełeczka i go nie widać? Jeszcze na koniec pokażę dwa nowe zapachy marki Scherrer. Przywiózł kurier dla anecznika. Mam. Dobrze, mam też One tej marki.
Nie, czekaj, czekaj. One Love one się nazywają. Coś takiego, no. Kiedyś może zrobię filmik, jak już te dwa zdołam ponosić i zobaczyć, jak się zachowają globalnie i tak dalej. To kiedyś w przyszłości zrobię ze wszystkimi. Mam 4 zapachy Scherrer. Jejku, no tak, no to już jest gotowy filmik, bo jak już 4 zapachy, to ja o takim czymś to mogę pół godziny opowiadać. Dobrze, myślę, że zakończymy na dzisiaj ten filmik. Ja już nawet zgubiłam rachubę, ile ja tutaj opowiadam. No już znowu będzie okolica pół godziny, 20 minut minimum. No, to dziękuję Wam bardzo za uwagę. Pomacham tutaj tymi trzema nowymi flaszeczkami. Wszystkie 3 zapachy Prima Sort. Jestem bardzo zadowolona i tym razem tutaj ten napis nie zgadza się. Nie zgadza się, bo ładne i dla mnie tym razem. Myślałam, że może się coś przydarzy, że będę stękać. No jedyne moje postęknięcie lekkie to może być na ten koreczek, co tutaj się mu troszkę przelało z dzióbka, ale też już tam nie patrzę na to, nie będę ich wymieniać ani nic, niech są. Wielka satysfakcja. Wszystkie trzy cudne. A te kwiatuszki ostatnie to no też piękne, też piękne. Jakbym miała na ten moment powiedzieć, które mi się najbardziej podobają od 1 do 3, to nie dam rady, bo wszystkie trzy mi się podobają jednakowo. No, wszystkie trzy czymś zachwycają. Dobra, dziękuję Wam, kochani, za cierpliwość do mnie i za to oglądanie do tego momentu, jeśli ktoś dotrwał. Jak możecie, macie taką fantazję, to możecie zostawić kciuka, hype'a, nowa możliwość tutaj podratowywania tych malutkich kanałliczków perfumowych. Co tam jeszcze? Możecie komentarz możecie zostawić, czy lubicie i znacie cokolwiek z tej marki Sorvella. O, to by mnie znowu też zainteresowało, bo już tam troszkę na Instagramie pisaliśmy o tej marce, ale jak macie do powiedzenia coś nowego, co jeszcze polecacie, to ja bardzo chętnie. Dobrze, cześć i do następnego.